Dostałem wyrok! Dostałem wyrok! Dostałem wyrok. Dzisiaj byliśmy w sądzie i zostaliśmy z Sergiuszem skazani. Co jest najlepsze? Zostaliśmy pozbawieni wolności. I nawet nie troluję. Mówię prawdę? No dostaliśmy mega dużą karę, nie? I nie ukrywam, że jestem mega tym faktem i zdziwiony, i rozczarowany. Jakby i dało się odczuć, że sędzia czuje totalny brak sympatii do nas. To się dało odczuć, że totalnie nie ufa naszym słowom. Natomiast ja się spodziewałem, że zostanę skazany. Po prostu, tak jak powiedziałem, no podejście sędziego było raczej widoczne gołym okiem. Ale nie spodziewałem się, że kara będzie aż tak surowa. Zwłaszcza, że ja nawet teraz mogę k***a, przysiąc na życie swojej matki, że dużo rzeczy w tym sądzie było naciągniętych. Historia, którą przedstawił sąsiad, była mocno naciągnięta. Nie wiem, ja... No nie będę szczery, jeżeli powiem, że uważam, że jestem winny. No nie jestem. Czekajcie. No ja powiem szczerze, że bardzo się zaskoczyłem. W sensie po pierwszej rozprawie odniosłem wrażenie, że będzie ta sprawa na naszą niekorzyść, bo że nie wzbudziliśmy zupełnie żadnej sympatii. Natomiast nie spodziewałem się, że wyrok będzie aż tak surowy, bo w moim odczuciu jest bardzo surowy. 7000 kary, prawie 8000 kary, to moim zdaniem dużo za dużo. No to naprawdę są potężne pieniądze. Plus oczywiście kartoteka, która jest w tym momencie zabrudzona.
Ja tu... Nie, bo to ten, jak nie, za prace społeczne nie masz ten. I to chyba, albo to się przedawnia kurwa po roku. To nie jest chuj w to, to nie jest ważne. Ja ten, nie podchodzę do tego tak, że coś jest zabrudzone. Ja nie mogłem kurwa zdzierżyć dzisiaj przez dobre parę godzin, kurwa, że ktoś mi imputował tutaj, że z kosą latam i kurwa ludziom grożę. No to jest już takie, no kurwa nieprzyjemne, no. Więc mega mnie to poruszyło.
Czekaj, bo też nawet nie wiem, czy zacytować to, co pan sędzia powiedział do mnie w momencie, kiedy spotkał mnie pod sądem. To też dla mnie było totalnie dziwne.
A, wychodzimy, bo Rafał czekał tam, Rafał.
No było to takie typowe, prywatne wbicie szpilki. No może ty powiedz, no jak to zapamiętałeś, no.
Wyszliśmy spod ten, wyszliśmy, ja z prawnikiem wychodzimy przed sąd i tam Rafał czekał, tak jak mówił, ubiór miał nieodpowiedni. Ja na początku nie wiedziałem, że to jest sędzia, bo on jak to się nazywa, Alba? W czym są sędziowie? W todze.
Też nie wiedziałem, tylko że jest to sędzia.
Sędziowie noszą togę, czy adwokaci noszą togę?
Nie wiem, ale nie jest to ważne. No generalnie mają specyficzny ubiór, nie?
No to na sali tam rozpraw jest w tej todze, powiedzmy. I wyszedł przed ten. I wyszedł w takim niebieskim, niebitnym garniturze. Ja nie wiedziałem, że to on. No.
Chyba płaszczu bardziej, choć nie pamiętam w sumie. No nieważne.
Nie, to był garnitur dwuczęściowy.
Okej, być może był to garnitur.
Alba do komunii, no ta.
No i my tam stoi, ja mu właśnie tłumaczę, jaka tutaj decyzja zapadła. No i ziomek wychodzi, patrzy na Rafała i co on ci rzucił? Że co, na rozprawę się przyjść nie chciało?
Powiedział do mnie, że szkoda, że pan na rozprawę nie przyszedł, chciałbym, żeby pan usłyszał wyrok.
O.
I to taką było widać potężną satysfakcję i takie samozadowolenie, więc no kurczę, nie wydaje mi się, że sędzia powinien jakby do sprawy podchodzić personalnie, raczej z chłodną głową, a wydaje mi się, że te słowa i ta zaczepka jakby potwierdzają tylko to, że no to był taki prywatny niesmak. Tak myślę, nie? To jest moja interpretacja.
No i jeszcze była taka sytuacja tam, a że chłop mi powiedział, że on najchętniej to by mnie skazał na karę bezwzględnego pozbawienia wolności. Bo właśnie, bo taki jest problem, że ja sobie w życiu radzę, nie pochodzę z patologicznej rodziny i w sumie to, że kara finansowa to pewnie mnie nie zaboli. Wiesz, no ja tak sobie tego słucham, no i mówię, no kurwa, no ale no to co, to jest moja wina, że ten... Jeszcze wiesz, jakby była taka sytuacja, kurwa, że odziedziczyłem siano od starego.
A to to w żaden sposób to w żaden sposób nie tłumaczy nadal, stary, dlatego że
Czy dostałem pieniądze? Czy dostałem pieniądze od matki, kurwa, na komunię?
nie możesz komuś powiedzieć, że chciałbyś go zamknąć w więzieniu tylko dlatego, że zarabia więcej, a osoba, która jest biedna, odczułaby bardziej karę finansową. No to jeżeli tak było, ja tego nie słyszałem. Nie wiem, czy tak było. Natomiast coś takiego, no dla mnie jest co najmniej śmieszne i nieprofesjonalne. Tak uważam. Jeżeli to padło, nie wiem, czy padło.
Ale wiesz, z jednej strony paść padła, ale no i ja sobie tak myślę, no to co, kurwa, tak jakbym był bezzębnym żulem, to bym był lepiej traktowany, bo jestem bezzębnym żulem? Wiesz, czaisz komizm tej sytuacji, nie?
Znaczy, ja rozumiem argumentację, posłuchaj, ja rozumiem argumentację pod tytułem kara finansowa mniej cię zaboli, bo jest to faktem. Natomiast dodawanie, że przez to, że masz więcej pieniędzy, najlepiej byłoby, żebyś poszedł siedzieć, żeby to cię czegoś nauczyło, kurde. I to jeszcze za taką błahostkę.
Znaczy ja potem z prawnikiem rozmawiałem, wiesz, mówi, że w razie czego to takie rzeczy i tak się zawiesza, czy coś, że to skrajnie jest, że bardzo jest niemożliwe, żeby ten...
No tak, no ale wiesz, ale mimo wszystko, no jakby wydaje mi się, że to jednak to potwierdza taki prywatny niesmak do naszych osób, prawdopodobnie przez to, że pan sędzia widział materiały, które w internecie zamieszczamy.